Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj mamy sobotę. Ja sobie rano usiadłam, wypiłam kawkę, zrelaksowałam się. No a dzisiaj taka jestem oczyszczona, w sumie powinna być ubrana niby na czarno, nie czarno, na biało-czerwono, ale że mam tak nogi dosiniaczone, że stwierdziłam, że no nie, nie będę, mm, nie będę tak się ubierała, bo wstyd, <laughs> więc, więc stwierdziłam, że sobie ubiorę długą sukieneczkę, taką wiecie, trampeczkę i idziemy na paradę jakąś Polski, tak, paradę jakąś, no, paradę po prostu jakąś Polaków, więc, więc po prostu, no, ubrałam się neutralnie i myślę, że też tak będzie w porządku, no bo, no, nie czuję się dobrze w spodenkach w tym, tym momencie. Yy, choć w sumie czasem tam się nie przejmuję, ale dzisiaj jakoś chciało mi się sukienki ubrać, więc, więc no, tak wyglądam. Że jak mi się uda, to na pewno coś tam nagram Wam i pokażę, jak ta parada wygląda. Yy, jedziemy do centrum, także w końcu pojadę sobie do centrum, do downtown. Miałam jechać sama, no ale jak wyszło, że, że kuzynka mnie zabiera, no to tym bardziej jadę z nią. Także widzimy się już w downtown. No i koreczki do centrum. No cóż. No, jesteśmy w centrum Chicago. Idziemy sobie tak pochodzić, pospacerować, a resztę idziemy na paradę polską, także coś zobaczymy. No piękna pogoda, cieplutko. Także fajnie, nie? Podoba Ci się?
Tak.
<laughs> No, także fajnie. Idziemy.
No pięknie.
Bet your bottom dollar you lose the
Idziemy sobie przez rzeczkę. No pięknie, pogoda ciepła, ale powiem wam, że tutaj jest troszkę chłodniej niż w Burbank. No ale jest cudownie. No i jakbyście chcieli, to jest tutaj Trump Hotel, więc możecie iść. Nie? Pięknie, nie?
Mhm.
<laughs> Ale chłodno coś się zrobiło. Nie brałam nic na wierzch, trudno, przeżyję. Idziemy dalej, chodzimy sobie tutaj. Nie ma tutaj ludzi, więc stwierdziłam, że mi będzie łatwiej nagrać coś. No, także przyjemnie się chodzi. Paradę jeszcze nie widzieliśmy, ale myślę, że się nam może uda zobaczyć. A jak nie, to trudno, grunt, że w centrum jestem, bo chciałam znowu tutaj być. I bardzo lubię budynki ogromne, czego nie mam na mojej wsi. <laughs> Tak sobie po prostu chciałam zrobić. Mam tutaj przewodniczkę.
Ready for my close-up? Tu są kwiatki, tu jest drzewo, tu jest drzewo,
Mhm, prywatna. <laughs> Tutaj jest drzewo.
sody.
<laughs> Także jeżeli byście chcieli przewodniczkę w Stanach, w Chicago, to polecam tutaj panią Julię.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Nie zapłacę jej ani grosza, jeszcze będzie musiała dopłacić, no ale... <laughs> Ale jeżeli byście naprawdę chcieli, no to... A i w ogóle szuka męża.
Patrz.
<laughs>
Drugie drzewo.
No, jeszcze to ciekawe, jak się ona nazywa to drzewo, pani przewodniczko.
Ja wszystko wiem.
<laughs> Czyli jak się to nazywa?
Drzewo?
<laughs>
Drzewo.
No, także no, wszystko wiecie na pewno.
A tu jest budynek.
<laughs> Jaki to jest budynek?
Proszę bardzo, budynek.
<laughs>
Tam jest piesek, patrz, jaki fajny, taki cute.
Cute, yeah.
Husky Pomeranian.
<laughs> No, także tak tutaj mam całą godzinę przewodniczenia jej i dalej się nic nie dowiedziałam oprócz tego, że mamy kwiatki, drzewa i budynki.
Mhm.
<laughs>
Tak.
Dziękuję bardzo pani.
Mm, of course.
Poleca się pani na przyszłość, tak?
Tak.
Okej. No to tak jak mówię, <laughs> zapraszamy tutaj do Chicago. Dam namiary na nią oczywiście, bo do the best, the best guide.
Aha, tak.
<laughs> No, także mam nadzieję, że coś się dowiedzieliście. A czekajcie, jeszcze coś mądrość tutaj chcę powiedzieć. Mhm.
Tu jest recycling. Po angielsku się mówi recycling.
<laughs> Tak, recycling.
I kosz.
Kosze tu są, tak. Także naprawdę w Polsce takich koszy nie mamy.
I to wszystko. A nie, mo- nie mogę za dużo mówić, bo wiesz, you gotta come here to find out.
Tak, tak, dokładnie. Tak, tak. Także nie możemy szczegółów zdradzać, bo no, musicie przyjechać, żeby wam coś tutaj ona więcej mogła powiedzieć, oprócz tego, że są tu kosze, drzewa i kwiaty. I schody. No. <laughs> Zapraszamy, welcome in Chicago. <laughs>
<laughs>
No, także przewodniczka naprawdę the best.
Do widzenia.
Do widzenia, bye bye.
Bye.
See you again.
Yes, see you again.
<laughs> W kolejnym może mieście albo kolejny raz w Chicago. Dowiemy się może coś więcej. Coś bardziej edukacyjnego niż to, co tutaj widzimy swoimi oczami.
Mhm.
Idziemy na paradę niby. <laughs> Bo jak będziemy na Navy Pier, to już nie pójdziemy. <laughs> A musimy powiedzieć ciotkom, żeśmy były na paradzie, tak? Przynajmniej chociaż ją słyszałyśmy z daleka. O, jak ładnie. Tutaj nie byłam jeszcze. O, macie tutaj recycling.
Recycling, tak.
<laughs> Recycling, tak. O, tam jest Navy Pier. Tam. A tutaj piękny. O, tu jest moja łódź któraś. Ale jeszcze nie wiem, która. <laughs> No. O, helikopter leci po mnie. To jest mój prywatny i prywatny jacht. <laughs> Pięknie. To są koledzy Julii. <laughs> Podobnie się. <laughs> Tak, tak.
O. I co, autobuski?
I told you I would get you there.
Okay, yeah, I, I see now. Okej, zbliżamy się do parady. Patrz, jakie autobusy fajnie poustawiane. O, tam pełno Polaków. Gdzieś school bus. I go.
That's okay.
O, jednak jest parada i parada to jest ogólnie w związku z, z Konstytucją trzeciego maja, nie? Święto, więc dlatego dlatego tu taka parada jest. Także teraz już wszystko wiem. Moja przewodniczka mi powiedziała, chociaż jedno coś mądrze, że powiedziała.
Dziękuję.
<laughs> A tu pełno busów pewnie z tej parady, tak mi się wydaje, o górale tam są nawet, widać. A może wam w końcu pokażę tą paradę. <laughs> Na razie to ją słyszymy. No gdzie oni są? O, są tam. Pełno Polaków. O, górale. O, jedzie jakieś auto.
Should have planned for that.
Ile czerwonego. <laughs> No i patrzcie, ile Polaków tutaj, no. I śpiewają górale.
Gdyby nie Wojciech Dolula, to by mało kto w tym świecie wiedział, co się dzieje w Chicago. That's why Wojciech
No idzie parada teraz, prawdziwa chyba już. <laughs> Pełno Polaków.
Hey, what's going on, guys? How you guys doing? Are you here for the parade?
Good.
Yeah.
Yeah.
Po polsku mówicie?
Tak.
You
Idziemy tu? <laughs> Wow. Gdzie? Zaraz mi bateria padnie.
Things are gonna be coming.
No, pewnie cały czas, nie? No i co? Idziemy dalej, nie? No i byłyśmy na paradzie, zobaczyłyśmy troszeczkę, a reszteśmy sobie poszły, bo co tak będziemy stać długo, nie? No, trzeba coś innego zwiedzić. Także ciągle słychać za nami paradę. Idą cały czas Polacy. A, a ona tylko pieski lubi, widzi.
Ale fajnie.
<laughs> No. Cute. Także pięknie jest. I słychać cały czas w oddali właśnie tą paradę. No pięknie. Ostatnio tu byłam prawie pięć lat temu, ale w sumie się nic tu nie zmieniło. Dalej pięknie. Jezioro Michigan. Tam. Ja teraz nie widać. Tu? Okej. Okay. Ty bierzesz? Kawusie sobie kupiłam. Także pyszna latte. A tam, nie wiem, jakieś zamieszki?
No hej, kochani. Idę ciotce kupić mozzarella i pomidorka do sklepu. Dzisiaj mamy niedzielę. Ja niedawno wróciłam się z baby shower, także było bardzo ciekawie, oryginalnie, więc w końcu byłam na baby shower amerykańskim. Fajnie. Także wam zaraz wszystko poopowiadam, jak to tam, wiecie, na baby shower jest. Albo teraz, albo później, <laughs> zależy. I ubrałam się w ogóle tak, wiecie, myślałam, że fajnie, cieplutko teraz się zrobiło, a tu jednak taki wiaterek i chłodnawo jest. A ja spodenki, bluzeczka, no ale dobra, przeżyję jakoś, myślę. <laughs> No, także spodeneczki taka na, nie na taką pogodę, trochę chłodno jest, ale dam, dam radę. Także idę wam powiem później, co opowiem o baby shower. Wróciłam z zakupów i co wam chciałam powiedzieć o na temat tego baby shower. Jeżeli chodzi o baby shower, to dostawaliśmy takie właśnie rzeczy, jak takie ale, ale ciasteczko, takie jak dziecko z ubrankiem, pszczółka tu jest. I dostaliśmy jeszcze również taki miodzik. Coś takiego. Także bardzo, bardzo yy, fajnie. No i co wam powiem, jeżeli chodzi, gotuję obiad ogólnie. Także w końcu po miesiącu yy, coś gotuję. Yy, Alexa, stop! No i ciągle i w końcu coś gotuję, bo ciocia kupiła łososia, no i stwierdziła, że pasuje go zużyć. No i nie wiem, pierwszy raz ogólnie robię łososia. Czemu to piszczy? Nie wiem, czemu to piszczy. No i pierwszy raz robię łososia, nie wiem, co to w ogóle zrobiłam, wykombinowałam, posoliłam, popieprzyłam, dałam cytrynę i dałam jeszcze masełko. Więc się piecze w piekarniku. Już wam pokażę. Coś takiego. Ja nie wiem, co to w ogóle wyjdzie. No i ziemniaczki gotuję, także no w końcu jakiś obiad będzie zrobiony. Było ciasto, teraz będzie gotowanie. No może w końcu zacznę i go będę gotować, bo tak coś tak szczerze wam powiem, że ja co tam zjem, to zjem. Ciocia, ciocia coś tam ugotowała, to się zjadło. Nie było ten, to jadłam zupki te moje amerykańskie ulubione. No co ja wam powiem, lubię je, uwielbiam. Więc jakoś tak po prostu, jeżeli chodzi o jedzenie tutaj, to chyba się oduczam jeść. <laughs> Nie, no ale nie, szczerze tak powiem wam, że mm, w sensie no jem, bo weekendu to bardziej sobie troszeczkę może bardziej jem, ale, ale w tak w tygodniu po prostu jakoś tak mniej y, jem. E, więc, e, więc no, zobaczymy, czy coś rzucę, czy nie zrzucę. No i dobra, a propos w ogóle baby shower. Czekajcie, bo gdzieś o światło bym wam dała. Może sobie usiądę na chwilkę, muszę to posprzątać ten bałagan.
No i a propos baby showera, no to było tak, no to było baby shower mojej kuzynki. No i co wam powiem, no to, że shower był w restauracji, było gdzieś około dziewięćdziesiąt kobiet chyba, także była cztery chłopy i reszta baby. E, także no na tak, takim, wiecie, baby shower nigdy nie byłam. Robiliśmy przyjaciółce mojej baby shower, ale to była taka garstka naszych przyjaciół, bardzo mała. I zupełnie to było na pewno inaczej. E, nie było to aż tak bardzo uroczyście. Po prostu jak się wchodziło, no to się to po prostu młodzi, młodzi, no, no w sumie młodzi. <laughs> No to rodzice jakby przyszli, witali nas, no dawało się od razu prezent. Na prezent y, kupiłam jakieś tam ubranka dla dzieci, dałam kwiatki jeszcze dodatkowo. No i, no i przywitałam się, dałam prezencik. No i reszta się siedziało przy stoliku, tam akurat z, z, ze znajomymi, z rodziną tam siedziałam. No i tam później dostawaliśmy jakiś taki lunchik, czyli tam była pierwsza sałata z chlebusiem, później dostaliśmy jakieś tam, można było wybrać ziemniaczki, rybkę, mięsko, jakieś tam warzywka, także to po troszeczku każde coś sobie wzięłam, a osobny stół był i tam były takie rzeczy jak słodycze, jakieś tam oscypki, ko-, korboce, <laughs> e, czyli te sznureczki, jak to nie wiem, czy jak ktoś tam nazywa, tam jeszcze, no i takie właśnie jakieś moskole i tak dalej, więc takie były też pół na pół, więc można sobie było brać, kawa była również, więc, więc jeżeli chodzi o jedzenie, było pyszne, bardzo mi smakowało. No i później zaczęły się takie zabawy, jak na przykład tam mieliśmy, każdy przy stoliku miał, yy, miał po prostu wypełnić taki, no taki blankieciki, jak to może widzieliście troszeczkę w tym moim nagraniu, no to tam takie, że kiedy, kiedy myślę, że będzie się rodziło to dziecko, kiedy to, jak tam, co tam mama myśli, tata myśli i tak dalej, no i później ta dziewczyna, tam siostra jej jakby to czytała, no i kto miał najwięcej punktów z tego, kto najwięcej zgadł, no to ten dostawał jakieś tam nagrody. Tam jeszcze było, później było takie coś, że, że tam mówiła na przykład, każdy przy stoliku miał jakby tak na środku były takie kwiaty, no i kwiaty w takim, w takiej konewce. No i tam siostra właśnie mówiła na przykład, jeżeli kto, kto ma na przykład najstarsze dziecko z tej grupy, no to wtedy musimy podać tej osobie, kto, kto jest najwyższy. No to na przykład ja byłam najwyższa, no to ja dostałam tego kwiatka, później kto ma najdłuższe kolczyki i tak dalej. No i później na końcu jakby powiedziała, to tak jakby poemat to był. I, no i to ostatnie takie zdanie, co powiedziała, że właśnie kto miał najdłuższe kolczyki, bo ja byłam, ja byłam potem przedostatnia jakby i ktoś miał tam dłuższe kolczyki niż ja, no to wtedy po prostu jakby przekazałam tego kwiatka, no i ta osoba wygrywała prezencik. Także to też było fajne, było ciekawe, nie trzeba było wstawać, nic nie trzeba było robić, tylko sobie siedzimy i, i podawaliśmy sobie te konewki, więc bardzo, bardzo było fajnie y, takie coś doświadczyć. No i później było w końcu jakby No reveal, nie? Że wyjawienie, kto, wyjawienie, czy to będzie dziewczynka, czy to będzie chłopiec. Czy wszyscy, wszyscy oczywiście na to czekali. No i okazało się, że będzie dziewczynka. Też tak myślałam, jakoś tak poczułam to i ubrałam się też na różowo specjalnie, bo to jeżeli chodzi o ubiór, no to tam mi kuzynka mówiła, że no jeżeli myślę, że będzie dziewczynka, to na różowo, jeżeli chłopiec, no to wiadomo, że może niebieski albo coś takiego, albo mogę się też ubrać po prostu elegancko, nie? No ale że miałam jakąś sukienkę, no to sobie ubrałam różową. I, no i stwierdziłam, że baby górą to pewnie baba będzie. <laughs> No, także dziewczynka będzie. No i wtedy zazwyczaj wszystko się kończy już, nie? Tam to jest tak, od jedenastej się to zaczęło, no a zakończyło się tak gdzieś koło piętnastej się ludzie już zbierali. My po, w sensie chyba do piętnastej to było, bo myśmy poszły gdzieś koło dwu, drugiej, mm, ale chyba do trzeciej taka impreza jest, więc to taki bardzo, wiecie, krótki, yy, krótkie takie, taka uroczystość, no i myślę, że to wystarczająco, nie? Więc no powiem wam, że ciekawie, ciekawie, fajnie to, że coś doświadczyć takiego, wiecie, w amerykańskim stylu, no bo u nas w Polsce też się zaczyna to robić, ale to może no troszeczkę inaczej, może nie w taki, może nie aż tak, choć w sumie nie wiadomo, po takich, takich może większych miastach to tak się robi, nie wiem, to zależy pewnie od osoby, no ale zobaczyłam tak oryginalnie, jak to może wyglądać w Ameryce, jak to wygląda, więc fajnie takie coś doświadczyć, cieszę się, że mam taką możliwość, że jestem za to, za to wdzięczna, że mam taką możliwość zobaczyć coś nowego i, i być tą częścią tego wszystkiego, więc, więc fajnie, fajnie, cieszę się bardzo. Także no, jeżeli chodzi o weekend, to znowu, znowu, <laughs> znowu jestem trochę tak, wiecie, mm, cały czas coś się dzieje, nie? Więc, więc no. Także tak, także no, ale fajnie, fajnie, bo korzystam, korzystam z tego, wiecie, ile mogę, ile, ile po prostu mam taką możliwość, więc nie mam takie coś, nie wiem jak te grule, ziemniaki chyba już dobre. O, dobre. <laughs> Chodzi o to, że korzystam tyle, ile mogę, tyle, ile potrafię i, i jak mam okazję, to ja z tej okazji korzystam, nie? I to jest fajne, bo naprawdę chcę, chcę po prostu korzystać z tej chwili takiej, którą tutaj mam. No i no, i się cieszę bardzo. Także sprzątam mój bałaganik. Patrzcie, co narobiłam. No, to jest mój bałagan. Tu są ziemniaczki, już muszę sobie je wylać wodę, muszę wylać. A to wczoraj kupiliśmy takie muffinki. Ciotka, do ciotce chcieliśmy dać, ale że ona nie je niby, no to nam oddała to, no to się zje jeszcze. Ciekawe jak tam salmon. Nie wiem. Nie wygląda to najgorzej. Hmm. Ale jak będzie smakować, to się okaże. Łososia to ja lubię. A, może wam pokażę w ogóle, co to ja kupiłam. W sumie, no, ciągle coś kupuję. Jak idę w dorosłe, to już w ogóle nie wiem. Ja do tego Rossa już nie będę chodziła, naprawdę. <laughs> Bo ciągle coś kupuję. Taki jakiś szampon wzięłam, piszę kolagen i tak dalej. E, więc stwierdziłam, nie wiem, nie znam tej firmy, nie wiem, znacie ją? No i stwierdziłam, że dobra, to sobie jakiś taki pakiecik kupię, chyba zapłaciłam za to piętnaście dolarów. Tak?
Dość duży. Tak, szesnaście dokładnie dolarów. No i to coś takiego sobie wzięłam. I coś jeszcze kupiłam. Ale nie wiem co, mam tu taki, taki bałagan też. Ale no dobra, posprzątam kiedyś. Prędzej czy później. Mm, a takie sobie coś wzięłam, spodobał mi się bardzo kolor. To są takie spodenko, spódnica. Więc jest taka spodenko, spódnica. Widzicie? No i to jest yy, z firmy, nie wiem jakiej firmy, Yoga ta cała? I tak, Yoga de, z tej firmy. Także no, coś takiego kupiłam i coś jeszcze kupiłam i nie wiem co. Wiecie co, co, że ja nie wiem co ja kupiłam wczoraj jeszcze. Wiem, coś kojarzę, że kupiłam trzy rzeczy i nie wiem co. Szampony wzięłam z odżywką, wzięłam spodenki. Czy coś jeszcze brałam? Może to tyle, może wzięłam tylko te dwie rzeczy. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie powiem wam, bo po prostu moja pamięć, pamięć nie wiem, po prostu <laughs> zginęłam. Moja pamięć, nie wiem, gdzieś po prostu odeszła, ale się świecę. Dobrze, kochani, jak coś, to się odezwę do Was później. Jeżeli się nie odezwę, no to się widzimy w kolejnym vlogu. Także bardzo się cieszę, że jesteście ze mną, że oglądacie, że mnie wspieracie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Także buziaczki, pa pa!